Nerdowskie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Najlepsze gry planszowe. Zapraszam serdecznie. Tradycyjnie przed każdym moim podsumowaniem przypominam i objaśniam, kto ogląda po raz pierwszy. To są w tym przypadku gry planszowe, które ja ograłem po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jest to więc zestawienie trochę nietypowe. Nie, nie znajdziecie tu premier, nowości i tak dalej. Pewnie będzie ich bardzo mało albo wcale. Sami się przekonacie. Powtórzę się, to są tytuły, które ja po raz pierwszy ograłem w dwa tysiące dwudziestym drugim. Nie te, które wyszły w dwa tysiące dwudziestym drugim na świecie, czy też miały swoją polską premierę. Absolutnie nie. Nie będzie Honorable Mention, nie będzie innych wzmianek, tak się po prostu złożyło. Za to w podsumowaniu okazało się, że tych nowych tytułów w tym roku grałem więcej niż w roku poprzednim. E, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym to było trzydzieści osiem nowych planszówek ogranych przeze mnie. W tym roku czterdzieści dziewięć. Uważam, że jak na to, że nie tylko koncentruję się na grach planszowych i tak naprawdę nie mam zbyt dużo czasu, by sobie pograć, no to jest to całkiem spora liczba. Okej, no to jeśli jesteście zainteresowani pierwszą dziesiątką, którą sobie wybrałem spośród tych czterdziestu dziewięciu tytułów za poprzedni rok, to zapraszam serdecznie i o dziwo, <laughs> zaczynamy od miejsca dziesiątego. I na miejscu dziesiątym niespodzianka nawet trochę dla mnie samego, czyli Władca Kości, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a jednak zdarzają się takie tytuły, twórca Adam Strzelecki, a polskie wydanie to Trefl S A. Powiem tak, przy ym, tworzeniu tej listy kierowałem się w dużej mierze tym, jak bardzo i jak chętnie do danego tytułu bym powrócił. Nie tym, na ile innowacyjny jest to tytuł, jak bardzo mnie zachwycił w danym momencie, jak bardzo, nie wiem, spowodował przegrzanie czachy, kiedy kumałem nad tym i kombinowałem, jak rozegrać kolejną rundę. Nie. Największym, najważniejszym kryterium było to, jak chętnie wrócę do danego tytułu. I właśnie dlatego na miejscu dziesiątym Władca Kości, ponieważ jeśli chodzi o Dungeon Crawlery, a to jest taki rodzinny, lightowy Dungeon Crawler. Jeśli chodzi o Dungeon Crawlery, uwielbiam mnóstwo innych tytułów. A jednak po graniu tych kilka razy tego Władcy Kości, na myśl o nim, kiedy widzę go na moim, na, na mojej półce, to robi mi się ciepło, robi mi się przyjemnie, sobie myślę, kurna, zagrałbym, zagrałbym ten kolejny raz. I właśnie dlatego, z powodu tego efektu, Władca Kości na miejscu dziesiątym. Great Western Trail, ale edycja druga. Ona miała premierę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim, autorem jest Aleksander Pfizer. Ok? Proszę bardzo.
No i tak, ja dawno, dawno temu grałem w pierwszą edycję, natomiast w tym roku miałem przyjemność ograć drugą edycję i zdecydowanie podoba mi się ona bardziej, choć nie ma tam dramatycznych zmian, ale jednak są, kto nie wie. Jest to oczywiście gra euro, rywalizacyjna, żadna ko-, żadna kooperacja, w której to wypasamy bydła na dalekim, dzikim zachodzie Stanów, chyba Kansas. Do Kansas w każdym razie te bydła sobie różne gatunki krówek wypasamy, po czym je sprzedajemy. Jeszcze tam mamy wpływ na to, jak daleko pociągiem te nasze krówki jadą, zanim je zostaną sprzedane. Generalnie więc mamy trzy takie główne sposoby na to, by zdobywać punkty zwycięstwa. Musimy koncentrować się na tym, by na naszej drodze bydeł, które co sezon sobie wypasamy, było jak najwięcej ciekawych naszych budynków, bo jeśli zostaniemy zmuszeni albo będziemy chcieli odwiedzać budynki cudze i tam korzystać z jakichś zdolności, no to musimy tym ludziom płacić. Z naszych budynków, kiedy odwiedzamy nasze budynki, to tam możemy właśnie korzystać z fajnych, ciekawych zdolności i płacić nie musimy. Więc trzeba dbać o rozbudowę tego, tej trasy, po której nasze bydle, bydełko nasze czy naszych przeciwników jest wypasane, jest prowadzone do skupu. Potem docieramy z tym bydełkiem, które możemy też manipulować. Mamy tam właśnie draft. Nie draft, przepraszam, tylko manipulację talią naszego bydełka. Możemy kupować lepsze bydło na targach podczas drogi. W związku z tym nasze stado może się zmieniać, a nasza talia kart tego, jak dobre bydło sprowadzamy, też się zmienia. Ok? No a potem docieramy, tam za odpowiednią cenę sprzedajemy to bydełko. Jeszcze im bardziej są, dorodne są te nasze bydlaczki i generalnie to, co sprzedajemy, tym dalej możemy, tym więcej kasiory zrobimy, a jeszcze mamy wpływ na to, jak daleko pojedzie ten pociąg. Możemy w związku z tym mieć wpływy i kontakty w różnych poszczególnych miejscach, tam też zarabiać na tym, jak daleko nasze pociągi, a właściwie pociągi, które nios-, wiozą nasz towar, jak daleko jadą, to też jest inna droga do zdobywania punktu zwycięstwa. Generalnie nie jest to zbyt łatwy tytuł, ale tak naprawdę po pierwszej rozgrywce absolutnie nie jest to tytuł zbyt skomplikowany. To jest dosyć znany tytuł, więc serdecznie Wam drugą edycję szczególnie polecam. Tegoroczne w moim zestawieniu miejsce ósme należy do Gloomhaven. Nie tej Szczęk Lwa, ale tego klasycznego, typowego, które oryginalnie zostało wydane w dwa tysiące siedemnastym. U nas za to dzieło odpowiada bodajże Albi. Jeśli dobrze pamiętam, tak dla formalności twórcą jest Isaac Childress. Jest to monumentalne, wielkie pudło z mnóstwem, mnóstwem zawartości, rodzaj dungeon crawlera. Dlaczego rodzaj? No bo de facto jest to dungeon crawler, czy pod-, odwiedzamy różnego rodzaju podziemia, ale nominalnie czasami jest to dżungla, czasami są jakieś kanały podziemne, czasami są jakieś baraki. De facto wszystko sprowadza się do tego, że prze-, pokonujemy kolejne scenariusze, gdzie mamy dosyć typowe dungeon crawlerostwo. W założeniach, ponieważ w szczegółach ten system, ta mechanika jest mocno oryginalna. Podstawową, najważniejszą mechaniką jest to, że każda postać, a jest tu kilkanaście różnego rodzaju postaci, posiada um, talię, która jest przeznaczona na dany scenariusz. E, w ramach odblokowanych kart dla danej postaci możemy tę talię modyfikować przed każdym scenariuszem. No a w każdej rundzie wybieramy dwie konkretne karty i zagrywamy z tych dwóch konkretnych kart z jednej karty To, co jest napisane u góry, jakby w części górnej, a z drugiej karty to, co jest napisane na dole lub w odwrotnej kolejności. Najpierw część dolną, potem górną, z tej karty albo z tej. W każdym razie musimy zagrać dwie karty i te karty potem idą do discardu. Nie tak łatwo się te karty zyskuje. Nie będę zagłębiał się w szczegóły. W skrócie, ogrywam tą grę w wersji komputerowej, nie fizycznej, więc odpada mi bardzo duża ilość zarządzania. I być może dlatego też jest dodatkowy plus dla Gloomhaven, dlatego że wiem, że dużo osób odbiło się od tego, jak wiele zarządzania całą grą wymaga, to by dobrze bawić się w Gloomhaven. No bo tutaj jest, mamy rozwijanie postaci, naklejanie naklejek na nasze karty, manipulowanie tymi kartami i tak dalej. Dużo czasu zajmuje rozstawienie, setup. Domyślacie się przy tak dużych grach. Mechanika tych dwóch kart zagranych bardzo fajna. Wszystko, co wciąga, to, że tutaj jest fabuła w tych kilkudziesięciu scenariuszach, jak nie więcej scenariuszach. Ja rozegrałem sam wersji komputerowej sześćdziesiąt siedem bodajże scenariuszy już, tak? A to nie koniec. Oczywiście jest dużo scenariuszy pobocznych. Główny wątek może potoczyć się różnie. W wersjach pobocznych też czasami mamy decyzje, które powodują, że pewna ścieżka jest nam zamknięta, pewna otwarta. Nie spodziewajcie się wielkich moralnych wyborów, nic z tych rzeczy, ale to miło, że w, niby w zwykłym Dungeon Crawlerze jest jakaś fabuła i że nasze wybory mają znaczenie. Przypominam, to rok dwa tysiące siedemnasty. Od tego czasu troszkę się w Dungeon Crawlerach i generalnie w tego typu grach pozmieniało. Właśnie w tym kierunku. Jednakże nie jest to miejsce pierwsze czy drugie, jak mogłaby wskazywać ilość mojego czasu grania Gloomhaven, dlatego że pomimo tego, że non-stop odpalam po raz kolejny, a jeszcze dzisiaj, a jeszcze jeden scenariusz, a jeszcze jeden scenariusz, to widzę w tej grze problemów mnóstwo. I głównym problemem dostrzeganym tylko, nie tylko przeze mnie, ale przez wielkiego, znanego youtubera planszówkowego, zresztą dawno, dawno temu, gdy on nagrywał tą recenzję, a więc mam na myśli Tomka Dubosza z Gambit T V. On tam mocno podkreślił, że jego najbardziej wkurzała emerytura. Jest tu specjalny mechanizm emerytury i muszę wam powiedzieć, że już dokładnie nie pamiętam, co on tej emeryturze opowiedział, ale ja wam też wielką epistołę mógł na, tem-, na temat tego fragmentu mechaniki tej gry napisać, jak bardzo nie podoba mi się rozwiązanie tej emerytury w Gloomhaven, choć w idei jest to bardzo fajne, bardzo ciekawe rozwiązanie. To nie jest y, materiał o Gloomhaven, więc lecimy dalej. Także zdecydowanie, jeśli mieliście oka-, nie mieliście okazji w Gloomhaven pograć, to proponuję wersję komputerową, bo to od-, odpada mnóstwo, mnóstwo zarządzania, zostaje ta cała przyjemność z gry. To nie jest gra, która jest pozbawiona wad, sami zobaczycie, ale dalej mnie przynajmniej wciąga niemiłosiernie. Jedziemy dalej. Miejsce siódme w moim serduszku zeszłorocznym zajął Pan Lodowego Ogrodu. Znowu klasyk dla wielu, Area Control, dosyć stara już gra, bo oficjalny dwa tysiące czternasty była oficjalna premiera. Autor to Krzysztof Wolicki, wydawnictwo Red Imp.
Polska gra, polski autor na podstawie licencji znanego, znanych cyklu powieści, właśnie Pan Lodowego Ogrodu, z tym, że powieść ta, właściwie cykl trzyczęściowy, tak naprawdę nie koncentruje się absolutnie na jakichś tam zagraniach politycznych, wojnach, wojskach, ruchach, manewrach i tak dalej. Jest historią przygód pewnego jednego, no powiedzmy dwóch bohaterów, czyli jest to spojrzenie na te wydarzenia bardzo indywidualne. Jednakże gdzieś tam zakulisowo gdzieś tam coś się takiego dzieje i to jest bardzo fajne przełożenie tych skrawków właściwie działań strategicznych e, i tak dalej, tych takich właśnie na wielką skalę. Tutaj w powieści mamy skrawki tego. Jest to bardzo dobrze przełożone na język mechaniczny gry planszowej i oddaje specyfikę działania tych poszczególnych sił, które znajdziemy w świecie Pana Lodowego Ogrodu, które u nas są, u nas, przepraszam, w książkach pokazane są w formie fabularnej od strony takich konkretnych wydarzeń. Tutaj są przepięknie w, przełożone na bardzo oryginalne mechaniki i na to, że każdą stroną gra się trochę inaczej. Każda ma inne warunki zwycięstwa, oprócz takich ogólnych dostępnych dla każdego. Jest dużo ciekawych akcji, jest to rodzaj worker placementu, ponieważ mamy swoich, swoje akcje, żetony akcji, które kładziemy na konkretnych akcjach, które chcemy wykonać. Im szybciej wykonamy, szybciej na danej polu akcji się pojawimy, tym będziemy mogli ją szybciej wykonać. Czasami koszt się zwiększa, jeśli jesteśmy później na danym polu akcji. Tych, manipulujemy tą ilością tych akcji, możemy czasami mieć więcej, czasami mniej, gra nam na to pozwala. No i potem wykorzystujemy nasze unikatowe jednostki, unikatowe zdolności do tego, by wygrać. Dużo kombinowania, dużo grania, ale spodziewałem się więcej. Inna sprawa, że nie miałem okazji ograć tego Pana Lodowego Ogrodu tak strasznie dużo, by wycisnąć z niego maksa, dlatego jest aż na siódmym miejscu, albo tylko na siódmym miejscu, bo ja jestem wielkim fanem Area Control i z założenia, jeśli coś jest asymetryczne, Area Control i właśnie konfrontacja, a wiadomo, w Area Controlach konfrontacja musi być, to zdecydowanie od mnie jest duży plusik. Tymczasem miejsce szóste. Miejsce szóste to El Grande, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty piąty rok zeszłego wieku. Taki staroć. Dla formalności autorzy Wolfgang Kramer i Richard Ulrich. Area Control z trochę ilością losowości, ale nie za dużą, z fajnym mechanizmem wyboru akcji, sprowadzania pionków i rywalizacji niemal co rundę o kontrolę nad poszczególnymi regionami Hiszpanii. Wszystko to jest, się bardzo pięknie spina w bardzo prostych zasadach, moim zdaniem, a kombinowania i przede wszystkim gry nad stołem jest tu cała masa. Także ja, jeśli nie mieliście okazji jeszcze El Grande obczajać, a Area Control są waszymi ulubionymi grami, to absolutnie sprawdźcie. Absolutnie ta gra się ani trochę nie zestarzała. Poza warstwą graficzną. To jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, więc jeśli widzieliście starocie, jak one kiedyś wyglądały, to spodziewajcie się dokładnie tego samego stylu graficznego, czyli o mój Boże.
Ale jeśli chodzi o warstwę mechaniczną, o przyjemność rozgrywki, absolutnie El Grande nie odstaje od najlepszych tytułów Area Control współczesnych nam temu roku, w tej chwili dwa tysiące dwudziestemu trzeciemu nawet, więc ja El Grande wszystkim strategom serdecznie, serdecznie polecam. A jeśli nie mieliście okazji grać w Area Control, a chcielibyście spróbować, to wcale nie jest to super skomplikowana mechanika, więc można zacząć, moim zdaniem przynajmniej, od El Grande. Miejsce piąte okupuje tytuł dziwny. Po pierwsze, jest to dla mnie pierwszy raz, kiedy spotkałem się z mechaniką rondla. Jest to specyficzna mechanika wyboru akcji co rundę. Nie będę się w nią zagłębiał, no bo nie jest to odcinek konkretnie o tej grze czy o tej mechanice, ale w dużym skrócie mamy rondel, czy jakby taki obracany schemat podzielony na kawałki, w których to mamy daną akcję, daną akcję, daną akcję, daną akcję i manipulujemy tym, kiedy daną akcję będziemy odpalać. Jednocześnie każda akcja, w tym przypadku w grze Crusaders They Will Be Done, eee, bo o tej grze mówię, mamy też specjalne, jakby powiedzmy, tutaj na użytek tego, tego odcinka, żetony akcji i w zależności od tego, jak przesuwamy te żetony akcji, a potem, kiedy odpalimy konkretną właśnie akcję, ile tam się tych żetonów zgromadziło, tak silna będzie nasza akcja. Możemy to modyfikować przez budynki zbudowane na planszy, które reprezentuje Europę średniowieczną, a my kierujemy w tej konkretnej grze zakonami rycerskimi. Jest to z jednej strony area control, z drugiej strony rozbudowujemy swoje jakby posiadłości, bo budujemy zamki i tak dalej. Z trzeciej jednak strony tutaj nie ma państwa naszego, to są zakony, które nie są przypisane do konkretnej narodowości, więc mogą budować się w dowolnych miejscach, byleby ten konkretny region nie był zajęty, w tym przypadku jeden z naszych budynków, może być tylko jeden budynek jednego gracza w danym regionie. No i podróżujemy, no i skoro to są crusaderzy, krzyżowcy, no to biją niewiernych, czyli Słowian, czyli Saksonów bodajże, gdzieś tam na południe się też zapędzamy do Bizancjum i Włoch i tam klepiemy muzułmanów, powiedzmy, tych wszystkich Saracenów niedobrych w każdym razie. Za to jest to całkiem mało interakcji pomiędzy graczami, jak na area control i jak na walkę. Walka jest rozstrzygana w sposób absolutnie banalny, kto ma większą siłę, to wygrywa. Innymi słowy, nie walczymy w ogóle między sobą, walczymy tylko z niezależnymi tymi pogańskimi jednostkami, one ma z góry urzucony, narzucony poziom. Jeśli pokonamy ten oddział, to automatycznie siła wszystkich innych oddziałów tego typu, czy właśnie takim jak Słowian, Saracenów, czy, czy, czy German, już nie pamiętam jaka jest trzecia grupa, automatycznie rośnie o jeden, więc kolejny pokonany będzie jeden silniejszy i to wszystko. Musimy mieć większą siłę, żeby ich pokonać wszystko. Dużo kombinowania, dużo interakcji, ale z planszą, bo nie z graczami. Także bardzo ciekawy, oryginalny dla mnie tytuł, szczególnie ta mechanika rondla, wybierania akcji i wzmacniania tych akcji za pomocą przesuwania punktów akcji. Bardzo dobre, bardzo ciekawe, bardzo oryginalne. Bardzo dużo bym chciał więcej grać, więcej grać w ten konkretny tytuł.
Miejsce czwarte to jest konkretny przypadek, który pokazuje, że czasami jakaś gra może, na jakąś grę możemy totalnie psioczyć i mieć bardzo, bardzo dużo uwag wobec tej gry. I wobec uwag wobec konkretnej karty, konkretnej akcji, konkretnego zagrania. Można wyjść wściekłym i naprawdę się wściec w czasie rozgrywki, a mimo to po jakimś tam okresie czasu, w tym przypadku kilku miesiącach, można dochodzić do wniosku, że ta gra zrobiła tak duże wrażenie, że z chęcią zagrałbym jeszcze i jeszcze i jeszcze i pomimo tych wszystkich złych rzeczy, z którymi ten tytuł mi się kojarzy i uważam dalej, że miałem rację, oskarżając ten tytuł o to, o to i to tamto, w ostateczności uważam, że to jest tytuł bardzo dobry, bo zajął właśnie czwarte miejsce, a mówię o BIOS Origins, edycja druga, która wyszła w dwa tysiące dziewiętnastym, a twórcy to Phil Eklund i John Manker. Phil Ela, Phila Eklunda uwielbiam. On, jeśli dobrze pamiętam, odpowiada za paksy między innymi, a nawet jeśli, nie, na sto procent odpowiada za niektóre paksy, więc ten rodzaj myślenia na temat kombinowania mechaniki i rozwoju gry projektowanej właśnie przez Phila Eklunda bardzo, bardzo mi odpowiada. Nagrywałem materiał na temat mojego wyjazdu planszówkowego, który mam okazję co roku i przyjemność odpikowywać sobie w okolicach lipca, sierpnia z moimi znajomymi. I tam w tamtym materiale, materiale mówiłem dużo na temat BIOS Origin, więc tu się powtarzać nie będę. Jest to generalnie gra cywilizacyjna. Zaczynamy w ogóle jakimiś ludźmi pierwotnymi. Musimy doprowadzić do tego, by z idei tylko rozrodczej, specjalnym, na, na specjalnym panelu, żeby rozwinęli wyższe idee, wyższe sposoby komunikacji i tak dalej. I dzięki temu my możemy rozwijać się z kolei na planszy świata, budować lepsze struktury, rozwijać się technologicznie w różnych dziedzinach, czy to wojskowości, czy medycynie i tak dalej. Więc absolutnie gra cywilizacyjna, ale bardzo specyficzna, niełatwa, jeśli chodzi o mechaniki, więc y, graczom, którzy po raz pierwszy by chcieli podejść do gier cywilizacyjnych, absolutnie nie polecam. Trzeba mieć doświadczenie w tym. Tu jest dużo czytania, dużo ikonografii, której po pierwsze grze nie stanowi już problemu i generalnie te najpodstawowe akcje spokojnie już wiemy, widzimy ikonkę, wiemy, o co chodzi, ale jest tego dużo, więc nie rzucajcie się od razu na głęboką wodę, bo BIOS Origin druga edycja to jest absolutnie głęboka woda, jeśli chodzi o gry cywilizacyjne. Mimo wszystko bardzo mi się podobały te rozwiązania, mimo tych zastrzeżeń, które tam mam do, kon-, do konkretnych akcji, to jako całość gra mi się bardzo podobała, wydanie pierwsza klasa i być może właśnie przez te wizualne elementy bardzo ta gra mi się podoba. Jest w moim serduszku głęboko, mimo tylu złości, które na tą grę wlałem, także ostatecznie zajęła czwarte miejsce w moim podsumowaniu. A tymczasem przed nami podium. To jedziemy. Miejsce trzecie to gra, która gdyby tak z większego dystansu na to spojrzeć, lub gdyby to ten fakt nie dotyczył po prostu personalnie moich preferencji, powinna być chyba wyżej. Jest to bowiem gra dwuosobowa, a ja generalnie nie przepadam za grami dwuosobowymi, wolę większą ilość, bo wolę interakcję. Jeśli ktoś lubi interakcję, tak jak ja, negatywną, szczególnie grę nad stołem i tym podobne mechanizmy w grach, no to siłą rzeczy im więcej gry, im więcej graczy, tym lepiej. Tymczasem mamy tu do czynienia z grą dwuosobową. Dlaczego więc gra dwuosobowa jest tak wysoko?
Ano dlatego Pagan The Fate of Roanoke jest tak wysoko, że ta gra ma niesamowity klimat, a poza tym doskonale oddaje i przywróciła mi pewne emocje związane z tym, jak wiele lat temu przeżywałem granie z moimi znajomymi w różnego rodzaju karcianki pojedynkowe. Ponieważ Pagan The Fate of Roanoke jest rodzajem karcianki pojedynkowej. Po jednej stronie mamy łowcę czarownic, po drugiej stronie mamy wiedźmę właśnie, którą ten łowca czarownic po-, po-, próbuje wykryć spośród, jeśli dobrze pamiętam, dwunastu członków wioski Roanoke. Musi ją wykryć, która ta postać to tak naprawdę wiedźma, pod którą tą postacią kryje się ta wiedźma. Wiedźma zastara się prze-, przekonać mieszkańców na swoją stronę i uprzykrzyć życie łowcy. Bardzo fajny mechanizm, bardzo fajne kombinowanie, którą to postacią jest ta wiedźma, jeśli gra się oczywiście łowcą i tak dalej. E, gra w tym pudełku, którą ja miałem przyjemność ogrywać dzięki Board Game Pandzie. Serdecznie pozdrowienia, Łukasz. I dzięki za pokazanie tej wyjątkowej gry. To e, w jego wersji kickstarterowej na sto procent e, tam są jeszcze dodatkowe scenariusze, słuchajcie, można nasze talie danych postaci modyfikować, wprowadzać inne specjalne zasady, więc ta gra ma mnóstwo elementów, dzięki których można rozbudowywać i grać, i grać, i grać. Ale nawet te pięć czy sześć razy, które ja grałem na standardowych taliach, identycznych za każdym razem grało się zajebiaszczo. To jest od wielu lat jeden z najlepszych tytułów dwuosobowych, które widziałem. Karciankowy, więc to niektórym może to odpaść, możecie uważać, że to nie dla was, ale w gatunku karciankowych, rywalizacyjnych gierek dawno, dawno nie widziałem czegoś równie dobrego, jak właśnie ten tytuł. Także bardzo serdecznie Wam polecam, zważywszy, że będzie po polsku. Będzie w tym roku wydany po polsku. Nie mogę Wam powiedzieć, kto jest wydawcą, bo ta oficjalnie ta informacja jeszcze nie padła. Korci mnie strasznie, by wystrzelić z pewnym e, memem, który by sugerował, ale nie, nie będę tego robił, nie jestem do tego jakby predysponowany, nikt mi nie pozwolił tego robić, więc cisza. W każdym razie, to w sumie jest tak naprawdę, kto to wydaje e, tą grę, jest trzeciorzędne. To jest solidny wydawca, porządny, będziecie zadowoleni, absolutnie. E, Znany na rynku, tak jak mówię, z dużą marką w Polsce, więc absolutnie będziecie wyda- zadowoleni z tego, kto tą grę wyda, więc jakość też będzie najwyższa. Więc czekajcie i kupujcie, bo warto. A teraz miejsce drugie. Miejsce drugie okupuje u mnie gra bardzo, bardzo specyficzna. Z tak niejednoznaczną mechaniką, wieloosobowa, niby kooperacyjna, a jednak nie. Z bardzo skomplikowanym na pierwszy rzut oka mechanizmem wy- wyłonienia zwycięzcy na koniec. To jest tytuł, od którego wiele osób się odbiło, nie zrozumiało go, czy też nie pojęło jego głębi. Nie mówię, że to błąd. Po prostu przyznaję, na początku to jest bardzo specyficzny tytuł i rozumiem, jeśli wiele osób się od tego odbije. Ja jednak tym tytułem jestem zauroczony. A mówię tu o The Shadow Planet, wydany przez Galaktę w dwa tysiące dwudziestym drugim. E, twórcy oryginalny to Giacomo i Gianluca Santopietro.
Hmm. Jest to historia rozbitków statku kosmicznego, który lądują na planecie, której wiemy, że jest jakiś obcy. Na tym sta- na tej planecie, która jest reprezentowana przez mapę, z poszczególnymi miejscami, gdzie możemy odpalać różne akcje, podróżować po tej mapie, są też rozbitkowie z jakiegoś starszego statku. No i na początku każdy gracz losuje rolę. Czy to obcego, czy to strażnika, czyli kogoś, kto na przykład, który nie chce dopuścić do tego, żeby ktokolwiek z, z planety odleciał, czy też bohaterów, którzy są po prostu członkami rozbite, rozbitej drużyny. Jednakże w przeciwieństwie do wielu, wielu gier, to nie jest tak, że moja konkretna postać, nie wiem, pani Lucjana Tobes, strzelam, bo oczywiście takiej postaci w tej grze nie ma, jest obcym. Wylosowałem, mam tu postać Lucjany Tobes, a tu wylosowałem, że jej rolą jest bycie obcym. Nic z tych rzeczy. Tutaj w czasie rozgrywki manipulujemy tymi postaciami różnymi, a w czasie manipulacji, czyli zagrywania tych postaci, robienia tymi postaciami różnych akcji na planszy, jednocześnie manipulujemy ich dekiem tych postaci. Jednakże im częściej daną postacią będziemy mieli kontrolę nad daną postacią, więcej rund spędzimy kontrolując tą konkretną postać, tym potem na koniec mechanika powoduje, że mamy o wiele mniejszą szansę niż ta postać okaże się naszą postacią przypisaną do naszej roli, tutaj tego obcego albo zwykłego, zwykłego członka załogi i tak dalej. Więc z jednej strony wybieramy postacie, które chcemy, których talię chcemy tak zmanipulować, żeby potem, kiedy na koniec gry, żeby się okazało, że ta konkretna postać, czyli konkretna talia jest ta przypisana do nas, bo potem nasza rola de facto oznacza, że musimy mieć w talii postaci, która będzie nasza na koniec, odpowiedniość odpowiednich kart w stosunku do innych kart, w stosunku do innych kart i tak dalej. To nie jest prosty proces oceniania, kto wygrał na koniec. I niejednokrotnie słyszałem, że ludzie rozstrzygali, nie za bardzo wiedząc, dlaczego ta osoba przegrała, dlaczego ta osoba wygrała. Patrzyli w tabelce, sprawdzamy to, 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 to. Uwierzcie mi, jest strategia. Da się wykombinować, jak grać poszczególnymi rolami, ale to jest gra, która wymaga ogrania zdecydowanie, grania w, w ekipie, która rozumie te mechanizmy, bo jeśli trafi wam się człowiek, który tego nie rozumie, czyli wyście grali już dziesięć razy w Shadow Planet, a ktoś przychodzi nowy i od razu nie załapie, jak działają te mechanizmy, to może absolutnie wprowadzić was w błąd swoimi zagraniami, bo on po prostu nie rozumie, co powinien zrobić, jak w sposób powinien grać, jak manipulować grą, żeby spełnić jakby zadanie swojej roli. Mógłbym jeszcze długo o Shadow Planet mówić, bo tak jak mówię, nie jest to prosty tytuł. Ja wam serdecznie Shadow Planet polecam. Nie kupujcie absolutnie. To jest tytuł, który trzeba najpierw ograć. Na jakimś evencie, konwencie, czy gdziekolwiek będziecie mieli rację, okazję, ograjcie to najpierw, bo to może absolutnie nie być tytuł dla was, ale jeśli to jest tytuł dla was, jak i dla mnie, to będziecie bawić się pierwsza klasa. A propos pierwszej klasy, no to czas na miejsce pierwsze.
No to tak. Area Control? Jest. Blef? Jest. Czyli zagrywanie akcji w ciemno. No, jest. Gra nad stołem? Uhuhuhuhu. Jest. Proste zasady walki? Są. Japonia? Jest. I to w klimatach Rokuganu? Jest. Battle of Rokugan, dwa tysiące siedemnasty rok wydania. W Polsce niestety nie ma polskiego wydania. Twórcy Molly Grover i Tom Jolly. A przydałoby się moim zdaniem polskie wydanie, ponieważ ta gra jest niemal niezależna językowo. Jest tam raptem kilka kart specjalnych, które należałoby przetłumaczyć. A tak od strony wydawniczej tłumaczenia jest niewiele, bo głównie wszystko opiera się na żetonach. Mamy więc świat nie feudalnej Japonii, tylko Rokuganu, mitycznego, troszkę przypominającego feudalną Japonię krainy znaną z gier R P G czy gier karcianych, L C G czy C C G gier karcianych. Generalnie Rokugan jest dosyć znany w środowisku. No i tutaj walczymy różnymi klanami, które są też głównymi bohaterami tych gier właśnie, o których wcześniej wspomniałem. Tutaj walczymy o regiony, o krainy, o prowincje, czyli wojna. Każdy z graczy ma do dyspozycji pulę identycznych, niemalże identycznych żetonów, rozkazów. I przed każdą rozgrywką losujemy z tej puli kilka z nich. Za zasłonką decydujemy, który żeton położymy w której prowincji. Niektóre żetony możemy kłaść tylko w prowincjach, gdzie już mamy jakieś armie, niektóre żetony w prowincjach, gdzie tych żetonów, gdzie naszej armii nie ma, tylko tam możemy położyć, więc jakiś tam ninjów wysyłamy gdzieś tam, żeby zniszczyć coś komuś. Albo używamy magii, albo wzmacniamy obronę, czyli nasz żeton sugeruje obronę prowincji, gdzie jest nasza jednostka, albo ataku. Jest w prostych, absolutnie banalnych zasadach blefu, bo nikt nie wie, jakie rozkłady położyliśmy. One są wszystkie zakryte. Potem dopiero nastąpi faza odkrywania tych rozkazów i okaże się, że ktoś atakował w miejsce, gdzie kogoś już nie ma, albo dwie armie spotkały się ze sobą, albo ktoś przewidywał wielki atak, więc się bardzo uzbroił w obronne rozkazy, a tam żadnego ataku nie było, bo ten atak był blefem i tak dalej, i tak dalej. To będziecie się tu bawić super. Tu jest takie móżdżenie, mnóstwo gry nad stołem i mnóstwo blefowania. Wszystko, co wiemy o grach planszowych, jest w Battle of Rokugan. Dodatkowo nie ma tutaj moim zdaniem poczucia, że jeśli przewaliłem pierwsze dwie rundy, to sobie nie poradzę, bo rund jest pięć. Nie ma też poczucia, że los jest przeciwko wam, ponieważ każdy ma taką samą pulę. Jeśli na początku dostaliście te najlepsze rozkazy, bo są lepsze i gorsze, lepszymi lub gorszymi modyfikatorami. No to na początku były lepsze, to potem może być problem, bo na koniec w kluczowych rozgrywkach będą te słabsze. Dodatkowo, o ile sytuacja na stole się zmienia, to punktacja jest jedna, jedyna na sam koniec, jeśli dobrze teraz pamiętam, i ją mocno widać na planszy, oprócz specjalnych celów, które możemy mieć na ręku, które też dają dodatkowe punkty i nie, można się nastawić na te specjalne cele, że zajmujemy konkretne prowincje albo na konkretną sytuację na stole, to jest sporo już punktów, ale ważne jest bardzo też przejmowanie konkretnej prowincji, czyli ta punktacja, która na stole jest widoczna, więc to nie jest też tak, że na początku była jakaś punktacja, wam nie poszło, no i teraz już nigdy tych punktów nie odrobicie.
Ewidentnie najważniejsza jest sytuacja końcową, którą możecie odrobić. Początkowo komuś szło bardzo dobre, bo miał doskonałe rozkazy, da się to zmienić. Trzeba pamiętać, że koniec jest najważniejszy, a nie początek, bo prawdziwego mężczyznę poznaje się, cytując klasyka. Okej, w każdym razie, jeśli będziecie mieli okazję obejrzeć, o, zagrać w Battle of Rokugan, jeśli lubicie tego typu gry, to polecam Wam ją z całego serducha. I to wszystko, jeśli chodzi o moje podsumowanie gier planszowych w dwa tysiące dwudziestym roku, które ja miałem przyjemność, lub też nie, no ale w tym przypadku, przy tym materiale, przyjemność ogrywać właśnie w zeszłym roku, a nie tych, które po prostu wyszły. Przypominam i objaśniam, kto nie pamiętał początku tego materiału. To wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne materiały na moim kanale. Nagrywam teraz mnóstwo podsumowań, więc na kanale będzie się działo. Tradycyjnie jednak pożegnam Was. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.